Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku programu Profrost i Eksperci. Dzisiaj znajdujemy się w Radomiu, w siedzibie firmy Stalgast, która jest największym ekspertem, jeżeli chodzi o gastronomię, nie tylko w Polsce. A naszym największym ekspertem, jeżeli chodzi o gastronomię w firmie Profrost, jest Iza.
Dzień dobry. Mamy zaszczyt zaprosić Was na serię odcinków związanych z gastronomią. Zapraszamy!
Zapraszamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Was serdecznie, miło Was
Dobry.
My również witamy.
widzieć.
Witam.
Witam.
Darku, powiedz, gdzie teraz się znajdujemy?
Znajdujemy się w siedzibie firmy Stalgast. Za naszymi plecami jest e, hala produkcyjna, a przed nami showroom, na którym są przedstawione produkty, które e, tam za nami właśnie produkujemy.
To zanim pokażemy widzom, co tutaj się kryje za naszymi plecami, może delikatnie opowiesz nam zarys historyczny waszej firmy.
Firma Stalgast istnieje od trzydziestu lat. Na początku firma zajmowała się importem i sprzedażą akcesoriów e, dla gastronomii, od łyżeczki, garnki i tego typu rzeczy. Po kilkunastu latach zaczęliśmy sprowadzać również urządzenia gastronomiczne, a kilkanaście lat temu uruchomiliśmy produkcję mebli, ponieważ żeby móc w pełni wyposażać gastronomię, brakowało nam tego elementu w wyposażeniu. Po, od sześciu lat jesteśmy w tej siedzibie, tutaj produkujemy wszystkie urządzenia. Produkujemy również towary z tworzyw sztucznych, czyli kosze do zmywarek, gieny z tworzyw i wszystkie elementy, które wykorzystujemy do produkcji naszych towarów.
Czyli tak można delikatnie powiedzieć, że my i wy jesteśmy ze sobą jakby razem połączeni, ponieważ firma Profrost też stara się od najmniejszego elementu, gdzie dostarczamy do sklepu, klientowi dostarczyć wszystko kompleksowo, żeby miał w jednym miejscu, mógł zakupić całość do swojego sklepu.
Tak, bardzo podobnie. My współpracujemy z firmą Profrost i z kilkuset innymi naszymi partnerami handlowymi w całej Polsce.
To okej, Darku, to pokazałbyś nam wasze showroom, co mamy tu przygotowane?
Bardzo proszę.
Darku, patrząc na to wszystko, co tutaj się znajduje, stwierdzam, że spokojnie można byłoby wyposażyć, a zresztą już i tak wyposażyliśmy, nie jeden lokal gastronomiczny. Ale powiedz mi taką rzecz, jak to wygląda u Was, jeśli chodzi o pomoc w projektach, w przygotowaniu tego wszystkiego?
Tak, oprócz produkcji mamy również dział, który wspiera naszych partnerów handlowych. Jest to dział, który zajmuje się projektowaniem zaplecza kuchennego, jak i restauracji, również może i sklepów. Też możemy takie robić projekty.
Czyli kompleksowo jesteście w stanie podejść do każdego tematu, z którym byśmy do Was chcieli przyjść.
Tak. Tak. Od projektu po wyposażenie od łyżeczek do grubych urządzeń.
Z tego właśnie miejsca, tak jak na samym początku wspominaliśmy, chcielibyśmy Was zaprosić na cykl odcinków z ekspertami firmy Stalgast, którzy opowiedzą nam o produktach tej firmy w zastosowaniu w gastronomii i nie tylko. Eee, Darku, od czego moglibyśmy zacząć?
Ja myślę, że pierwszym produktem to piece konwekcyjno-parowe, później meble, ekspresy, a dalej zobaczymy.
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy.